Co ty film kręcisz, czy?
Mhm. Ciekawe, czy będzie słychać, jak buty trzeszczą.
Jak to ktoś sprytnie na forum próbował wymyślać, będzie słychać, jak pękają pęcherzyki.
No tak. <laughs> dwunastego lutego, tak. Zobaczymy.
Ale to nie jest folia bąbelkowa, że strzeli, bo jak z każdej strony to twoje buty właśnie są na czterystu metrach.
Ja pokonałem rekord światowy. Strasznie jestem ciekaw, jak one teraz wyglądają. Szkoda, że tam nie ma okienka.
Może zrobimy im, słuchaj, może zrobimy im adaptację, żeby H P N S-a nie złapały. Trzymamy go na pięćset.
No zatrzymuj, zatrzymuj. No.
Nie no, na pięćset to jest dopiero teraz.
O! No dobra, pięćset metrów.
Dobrze.
O, czterysta dziewięćdziesiąt, kurde, ale winda, ty.
Teraz drugie pięćset.
sześćset. siedemset.
Chłopcy i zabawki.
Ja. osiemset. dziewięćset. No tam powoli, wiesz, już zaczynaj,
Czekaj, coś tu, coś tu mam.
Akurat
zaczynaj na, zaczynaj na inflatory już tam, wiesz, powoli działać, nie?
dwunastego lutego w południe.
Tak.
dziewięćset metrów.
Złapałeś go tam, tak?
Tak. Jest.
No i zobaczymy.
No, zaczyna już coś trzeszczeć. No dobra.
No ale widzę, że plan przekroczyłeś.
Nie, nie, no poczekaj, no muszę się trochę ułożyć teraz, nie?
<laughs> A co to się... A, bo to cały czas buty się tego.
No coś... Znaczy nie, wiesz co, możemy mieć jeszcze nieszczelność tu na tym.
No tak.
Aha.
Nie, tu nie ma nieszczelności żadnej.
Rzadko.
No pamiętaj, że tu, no nie no, temperatura to nie będzie miała znaczenia.
Michał, może być. To będzie miała, bo to się no stys, do stu atmosfer sprężyliśmy, no wody, woda tam będzie miała jakieś.
No woda, a no i woda się trochę sprężyła mimo wszystko, tak?
Dobra, możemy jeszcze mu tu troszkę podnieść do tych stu dwóch dobić. Zawsze się trochę przebije.
Tysiąc metrów.
A taka męska walka o wynik, wiesz, tak naprawdę dla butów to zupełnie nie ma znaczenia.
Tak.
<laughs>
Dobra, zostawiamy mu te sto dwa.
Ja
No chyba tak.
No, dobra, będzie no sto, może tam będzie dziewięćdziesiąt dwa, bo to wiesz, teraz od temperatury będzie zależało.
się bez znaczenia.
Hmm.
Dobra, komisyjnie plombujemy. Dobra, wszystko w temacie.
Dobra.